Dzisiaj zagram wyzwanie Dzikie Pustkowie, także bez przedłużania zapraszam Cię do oglądania. Wyzwanie trwa osiem meczy, a co każdy wygrany mecz będę mógł odblokować kilka nagród z karnetu zadymiarskiego. Także przejdźmy do pierwszego meczu. Pierwsze dwa mecze będą rozgrywane na zbiorach klejnotów. Ja teraz gram, jak widzicie, Gale'em. W moim teamie jest Brock oraz Penny. Jak widzicie, sobie jakoś radzimy. O nie, jak widzicie, Mortis teraz podjechał nas, uwaga! Nie, on mnie teraz skuje niestety. Mają już cztery gemy, a my mamy dwa, mimo że wygrywaliśmy. Ale teraz Brock School Jessie, uwaga. Dobra, nie ma już Rico, ale dalej ten Mortis żyje z czterema gemami niestety. Na szczęście już nie ma Rico teraz. Teraz uwaga, Mortisa też nie ma.
Nice.
Także mamy już dziesięć gemów i musimy teraz wytrzymać te piętnaście sekund, uwaga. Niestety Mortis tutaj idzie do nas, dobra, skuliśmy go. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Także udało nam się wygrać pierwszy meczyk. Dobra, także odbierzmy sobie teraz kilka nagród z karnetu zadymiarskiego, bo udało nam się wygrać ten meczyk. Także odbierzmy sobie sześćset czterdzieści monet, dziesięć gemów i sto osiemdziesiąt pięć punktów mocy do dowolnego zadymiarza. Także przejdźmy już do kolejnego meczu. Dobra, jestem już w drugim meczu. Jak widzicie, gram ze Stu oraz Gromem, więc myślę, że uda nam się to wygrać. Dobra, i teraz tego Franka, czy uda mi się skuć? Dobra, skułem na szczęście Franka. Niestety oni już mają dziesięć gemów, także niestety to chyba przegramy. Dobra, uwaga, Franka nie ma, także odebraliśmy im dużo gemów. Teraz tą Belle trzeba skuć. Dobra, nie ma Belle. Biorę teraz te gemy i uwaga, musimy to wygrać. Spike mnie niestety skuł. Dobra, nie ma Spike'a, jeszcze raz mamy odliczenie. Jeszcze zostało pięć sekund, nie. Czy my to przetrwamy jakoś w ogóle? Uwaga. Dobra, udało nam się to przetrwać. Także wygraliśmy ten meczyk. Także możemy sobie teraz odebrać kilka nagród. czterdzieści chromatycznych kredytów, sześćset czterdzieści monet, sto osiemdziesiąt pięć punktów do dowolnego zadymiarza i czterdzieści kredytów. Także przejdźmy już do kolejnego meczu. Jestem już w kolejnym meczyku. Tym razem zmienił nam się tryb na batalię. Także musimy skuć dziesięć osób z przeciwnej drużyny. Dobra, mamy już osiem killi, oni mają sześć, więc jest dobrze nawet. Dobra, i została jedna eliminacja. Uwaga. Musimy skuć. Nie, oni mają osiem, my mamy dziewięć, także nie możemy tego stracić i przegrać. Tak, udało nam się wygrać ten meczyk, także teraz możemy odebrać sobie kilka nagród. dwadzieścia gemów aż, sto osiemdziesiąt pięć punktów mocy do dowolnego zadymiarza i sześćset czterdzieści monet. Także przejdźmy już znowu do kolejnego meczu.
Jestem już w kolejnym meczyku, teraz gram z Edgarem oraz z Mortisem, także mam nadzieję, że uda nam się to wygrać. Dobra, uwaga, Max tutaj idzie, dobra, Max na szczęście skuliśmy, teraz Otis też skuliśmy. I uwaga, niestety Spike tutaj mnie podjechał, ale na szczęście jakoś żyje. Max tutaj idzie do mnie, mam nadzieję, że mnie nie skuje, dobra. I mamy już cztery dwa w killach, także jest dobrze. Dobra, skułem też Maxa, skuliśmy też Otisa. Dobra, uwaga! I mamy już osiem, bo Mortis zrobił podwójną eliminację, także jest już bardzo dobrze. Dobra, mamy dziewięć killi i uwaga, został jeden kill jeszcze nam. Dobra, uwaga, Mortis skuł. Także wygraliśmy ten meczyk. Teraz możemy przejść do karnetu zadymiarskiego i odebrać kilka nagród. sto osiemdziesiąt pięć punktów mocy, czterdzieści chromatycznych kredytów, czterdzieści monet, sto osiemdziesiąt pięć punktów mocy do dowolnego zadymiarza i czterdzieści kredytów i jeszcze sześćset czterdzieści monet.
My God! Wow!
Także przejdźmy już do kolejnego meczu. Jestem już w kolejnym meczu, tym razem gram na nokaucie z Shelly oraz Darrylem. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Na szczęście Colette oraz Baza nie ma, także została jedynie Willow. Dobra, udało nam się go skuć, także tą rundę wygraliśmy. Na szczęście znowu nie ma Baza oraz Colette, także został Willow. Willow skuliśmy, także wygraliśmy ten meczyk. Także odbierzmy sobie teraz kilka nagród z karnetu zadymiarskiego. Dobra, odbierzmy sobie sto osiemdziesiąt pięć punktów mocy, czterdzieści chromatycznych kredytów, dziesięć gemów, sześćset czterdzieści monet. Jak widzicie, osiągnięto limit punktów mocy cztery tysiące sto trzydzieści pięć. Także teraz będę odbierał wszystkie inne nagrody niż punkty mocy i na końcu tego filmu ulepszymy sobie jakąś postać i wtedy odbierzemy je wszystkie naraz. Także teraz czterdzieści chromatycznych kredytów, sześćset czterdzieści monet i przejdźmy już do kolejnego meczu. Dobra, także jestem w kolejnym meczu, tym razem gram z Surge'em oraz z Jessie, także może się uda nam to wygrać. Dobra, i uwaga, Squeaka na szczęście nie ma, teraz skułem Pam. Także został tylko Stu na mnie i na Jessie, także powinniśmy to wygrać. Na szczęście Jessie go zabiła, także wygraliśmy tą rundę. Jak widzicie, oni się tam schowali teraz na górze po lewej stronie, także możemy ich pewnie łatwiej skuć. Dobra, jak widzicie, tego bota już prawie nie ma na szczęście. Dobra, nie ma go. I uwaga, to jest Pam oraz Stu, dobra. Pam na szczęście nie ma, ten Stu niestety nam chyba ucieknie, ale już ma mało H P, także jest dobrze. Niestety nam teraz Jessie skuli, także mamy dwa na dwa, uwaga. I czy mnie skują? Niestety teraz mnie skują. Także został teraz sam Surge i czy skują go?
Dobra, i Serciak, widzicie, sobie dobrze poradził. I czy on to, to wygra? Tak, udało mu się to wygrać. Także odbierzmy sobie teraz kilka kolejnych nagród. Dobra, uwaga, odbieramy dziesięć gemów, sześćset czterdzieści monet, czterdzieści chromatycznych kredytów, sześćset czterdzieści monet i jeszcze raz sześćset czterdzieści monet. Także przejdźmy do kolejnego meczu. Dobra, jak widzicie, jestem już w kolejnym meczu. Tym razem zmienił nam się tryb na zbiory klejnotów, także może uda nam się to wygrać. Dobra, nie ma już Mortisa, skułem Mortisa na szczęście. Nie ma też Rico. Mamy już na szczęście dziesięć gemów, także możemy teraz powoli wracać. Jak widzicie, oni teraz do nas idą, uwaga. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, udało nam się to wytrzymać, także możemy przejść do karnetu zadymiarskiego. Dobra, także odbierzmy teraz dziesięć gemów i czterdzieści chromatycznych kredytów, sześćset czterdzieści monet i znowu czterdzieści kredytów i sześćset czterdzieści monet. Także przejdźmy już do ostatniego meczu. Dobra, jestem już w ostatnim, mam nadzieję, meczyku. Tym razem gram z Dynamike'iem oraz Janet, więc myślę, że na spokojnie uda nam się to wygrać. Mamy dziesięć gemów, także musimy uciekać. Jak widzicie, niestety mam lagi. Zostało jeszcze dziesięć sekund, także może uda nam się to przetrwać. Edgar nas zaatakował, dobra, dałem gadżet i uwaga, trzy, dwa, jeden. Tak, udało nam się wygrać ten meczyk i przy okazji całe wyzwanie, także przejdźmy do karnetu zadymiarskiego. Odbierzmy sobie na razie pozostałe nagrody. dwadzieścia gemów, siedemdziesiąt chromatycznych tokenów, teraz czterdzieści chromatycznych kredytów i sześćset czterdzieści monet i siedemdziesiąt kredytów i dwa tysiące monet aż, także jest bardzo dużo. Teraz wybierzmy sobie jakąś postać, którą ulepszę. Myślę, że Bibi będzie bardzo dobra do ulepszenia na jedenastą moc, także ulepszmy ją sobie. Dobra, ulepszyłem Bibi, także teraz możemy jeszcze dokupić wyposażenie kolejne. Dobra, które jest najlepsze? Myślę, że zwiększa liczbę użyć gadżetu na bitwę o jeden to jest bardzo dobre wyposażenie, także kupmy sobie je. Dobra, mamy. Także teraz odbierzmy sobie pozostałe punkty mocy, które jeszcze mamy do odebrania. Dobra, sto osiemdziesiąt pięć punktów mocy odebrane, znowu sto osiemdziesiąt pięć punktów mocy i kolejne teraz odbieramy. Dobra, mamy je. Kolejny teraz odebraliśmy i jeszcze sto osiemdziesiąt pięć punktów mocy. Dobra, mamy. I jeszcze kolejne sto osiemdziesiąt pięć, znowu kolejne sto osiemdziesiąt pięć i uwaga, dobra, odebraliśmy kolejne, ale mamy już cztery tysiące punktów mocy, także teraz musimy znowu jakąś postać ulepszyć, którą teraz wybiorę. Myślę, że w sumie Maisie będzie bardzo dobrą postacią do ulepszenia. Także jest już na dziewiątym levelu i odbieraliśmy sobie zostałe nagrody. dwieście czterdzieści punktów dowolnego zadymiarza i mamy jeszcze dziewięć nagród dodatkowych, także odbierzmy sobie też je. Je, zostało jeszcze sześć, zostało jeszcze ich pięć, Zostało jeszcze ich teraz trzy, zostały je dwie i dobra, i teraz odebraliśmy ostatnią. Także to by było na tyle w tym odcinku. Napisz w komentarzu Bibi, a przypnę Ci serduszko. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.